Hej, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na haul perfumowy w ciemno. I jeżeli lubicie i tematyka Wam odpowiada, zapraszam do oglądania dalej. Mimo że w ostatnim czasie tych wyborów perfumowych miałam troszkę i zrobiła się z tego taka mała gromadka, ale dzisiaj ograniczę się tylko i wyłącznie do 4 zapachów, dlatego że te perfumy, które Wam dzisiaj zaprezentuję, po prostu są bardziej wyjątkowe od pozostałych, ponieważ owszem, wybierałam je w ciemno, ale zostały mi one sprezentowane w dniu urodzin, które odbyły się 3 <laughs> miesiące temu. A że u mnie po prostu wszystko musi nabrać urzędowej mocy, także perfumy musiały odleżeć swoje. Ok, przechodzę już do pierwszego mojego wyboru, a jest to Oscar de la Renta Bella Blanca. Jest to woda perfumowana o pojemności 50 ml i co mnie skłoniło do tego, żeby wybrać ją spośród setek innych? Po pierwsze nuty, które bardzo mi się spodobały. Jest tam moja ukochana absolutnie konwalia. Są tam również nuty zielone, gruszka, kwiat pomarańczy, czyli wiecie, to takie świeże, gdzieś tam cytrusowe nutki. Tutaj również jest róża, tuberoza, jaśmin, drzewka, irys. Także ogólnie cały skład bardzo mi się spodobał, ale taka kropka nad i stanowi po prostu opakowanie. Jak ja zobaczyłam ten zapach, jak on wygląda, to oszalałam. Po prostu powiedziałam, nieważne, czy ten zapach będzie mi się podobał, czy ten zapach nie będzie mi się podobał, on po prostu musi trafić do mojej kolekcji. I trafił. Przepiękny, przeuroczy flakon. I popatrzcie tylko na to cudo. Tutaj są takie porcelanowe kwiatuszki i listki na tym flakoniku. No przepięknie się to prezentuje. Te po prostu perfumy to tak sobie postawić gdzieś na półeczce, na lampce, nie na lampce nocnej, na szafce nocnej i tak co chwilkę cieszyć oko i spoglądać na nie. No przepiękne, cudowne. Z tej linii jest kilka jeszcze zapachów. Wszystkie je mam na liście. Ogólnie powiem Wam, że nie obcowałam zbyt wiele razy z tym zapachem. Zrobiłam sobie próbę na dłoni i chyba kilka dni temu je użyłam po raz pierwszy. Na razie moje wrażenia są bardzo pozytywne i zobaczymy, może to będzie romans na dłużej, a może tylko to będzie jednorazowa przygoda z Oscarem. No zobaczymy. W każdym bądź razie ogólne moje pierwsze wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Kolejny mój wybór perfumowy jest to marka bardzo znana, ze swoich właśnie produktów kosmetycznych, które robią furorę na całym świecie. I może co niektórych tutaj zaskoczę, dlatego że głównie znają ją dzięki właśnie tym produktom kosmetycznym, ale w roku 2016 Charlotte Tilbury wydała perfumy o nazwie Scent of a Dream, czyli zapach snu. Zapach snu jest kompozycją florystyczno-szyprową o bardzo bogatym składzie, dlatego że tu znajdziemy i cytrusy, i kwiaty, i owoce. Również tutaj jest kadzidło. Bardzo ciekawe połączenie nut zapachowych. I tak jak pierwszy raz zrobiłam próbę na dłoni latem i wtedy było bardzo ciepło, to zapach mi taki się wydawał delikatnie drażniący, dlatego później już nie ponawiałam tych prób. A dzisiaj jak właśnie wyciągnęłam ten zapach do tego haulu, to chce mi się go wąchać non-stop. Już ten zapach zaczyna mnie urzekać i to ma może związek właśnie przez porę roku. Może te perfumy są typowo perfumami jesienno-zimowymi, także od jutra chyba zaczynam testy <laughs> tych perfum, a raczej na pewno, dlatego że naprawdę co chwilę mam ochotę wąchać ten zapach. I kolejny mój wybór perfumowy jest to Calvin Klein Eternity Summer. Jest to wersja wypuszczana właśnie na lato. W tym roku Calvin nie wypuścił żadnej wersji letniej, ale mam wersję z roku 2020 i jeżeli oglądaliście moje ostatnie denko, to omawiałam Eternity Summer z roku 2017 i dla mnie to był jeden z ulubionych letnich zapachów i bardzo zaskakujący, dlatego że w tym przypadku otwierały go drzewka, a później on się całkowicie inaczej przeistaczał w ciągu następnych kilku godzin. Także bardzo ciekawy zapach. Nie wiem, czy dostępny. W każdym bądź razie ja mam wersję z roku 2020, jak mówiłam wcześniej, o bardzo podobnym designie, tylko kolorkami się różnią, ale ta wersja bardzo przypomina mi właśnie tą wersję z roku 2017, dlatego że tutaj dzieje się to samo. Tutaj otwarcie należy do drzewek, a później po jakimś czasie wchodzą inne nuty. Także polecam, jeżeli lubicie kupować w ciemno i lubicie takie otwarcia drzewek, to polecam Wam przetestować ten zapach. Również nie miałam go jeszcze na sobie, miałam tylko i wyłącznie próbę na dłoni. No ale teraz po tym haulu będzie taki czas, gdzie będę mogła w końcu testować te wszystkie moje zapachy. I bardzo Was przepraszam, bo oczywiście u mnie nie może obyć się bez żadnych świetlnych przygód i teraz właśnie zachodzi słońce i jest przepiękne czerwone niebo, przez co ja też mogę się wydawać Czerwona. No dość, ja powinnam zdecydowanie wcześniej nagrywać te wszystkie moje filmy. Okej, i przechodzę już do ostatniego mojego wyboru perfumowego, do którego tak naprawdę zostałam sprowokowana. Niechcący, bo ta osoba niechcący to zrobiła, ale po prostu ja się tym sprowokowałam, komentarzem dokładnie, dlatego że Marga SK, którą serdecznie pozdrawiam, napisała mi kiedyś w komentarzu, że jedyne perfumy, które ona może używać od czasu do czasu, to nie zawsze, ponieważ jest migrenowcem, a inne zapachy ją totalnie drażnią, są perełki od Lalique. Jest to kompozycja florystyczno-szyprowa i powstała w roku 2006. Zaczęłam węszyć. Opinie na temat tego zapachu są tak skrajne, że ja wywnioskowałam, że albo te perfumy się kocha, albo się je szczerze nienawidzi, a większość szczerze nienawidzi. <laughs> Ale mimo tego wcale się nie zraziłam do tych perfum, gdyż zaczęłam węszyć głębiej i okazuje się, że zapach Lalique stworzyła Natalie Lorson. A to jest jedna z moich ulubionych perfumiarzy, która stworzyła po prostu dla mnie Roberto Cavalliego Just Cavalli. Jest to jeden z moich absolutnie number one zapachów i zawsze będzie stał w pierwszej piątce. Uwielbiam, kocham ten zapach. Również stworzyła bardzo fajną, ciekawą kompozycję Jil Sander Sunlight, którą też lubiałam bardzo używać. No teraz przestałam, bo wiadomo, taki okres jesienny, ale używałam tej kompozycji często latem. A więc sobie myślę, skoro Natalie stworzyła ten zapach, to ja chyba nie mam się czego obawiać. I powiem Wam tak, że przyszły <laughs> te perfumy, otworzyłam. Zrobiłam próbę na ręce i tylko powiedziałam: o matko Natalii, serio? Po prostu ten zapach to jest jedna wielka maść wik albo kamfora. To po prostu ja czuję kamforę i czuję tutaj wika. Stwierdziłam, że temu zapachowi należy się specjalny, dedykowany odcinek. Także ja już Wam tutaj nic nie powiem na temat tego zapachu. I tak dużo powiedziałam. Ale zrobię recenzję tego zapachu. Ja już go troszeczkę poużywałam, bo używałam go od tego czasu 3 albo 4 razy, ale nie zamierzam przestać. I tak powiedziałam, obiecuję, że wracam tutaj z recenzją tego zapachu.
I więcej nic nie powiem. <laughs> Okej, to już by były wszystkie perfumowe prezenty. Dodam, że perły od Lalique to jest prezent dla siebie od siebie. Tak, to te perfumy sprezentowałam sobie ja z okazji moich urodzin. Calvina Kleina, synek Sebastian i dwie pierwsze pozycje, czyli Oscar de la Renta i Charlotte Tilbury kupił mi mój mąż. Także to już wszystko. Ja się znowu praktycznie żegnam z Wami w ciemnościach i koniecznie mi dajcie znać, czy mieliście styczność właśnie z perełkami od Lalique i co o nich sądzicie, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że jeszcze mnie tam gdzieś widać <laughs> w tych ciemnościach. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki na razie, pa pa!